No cześć, ja jestem thetraq i witam was w kolejnym odcinku z Cywilizacji. Dzisiaj sobie włączyłem kamerkę, ale chyba się nie będę patrzył tak bezpośrednio, żeby was nie przestraszyć. Także atakujemy Damaszek i sobie zobaczymy co jak. Poczekajcie, naleję sobie jeszcze picia, bo wiecie, jest upał i trzeba pić. Więc mam nadzieję, że Damaszek jakoś podbijemy jak najszybciej i zobaczymy co dalej. Zobaczymy co dalej. Bo już tutaj posłałem tamte armaty, o kurde. I teraz oczywiście następna tura, no zajebiście. Nie no, oni mi tych trebeuszy, oni mi te katapulty rozwalą, ci kusznicy arabscy. Tam idą dalsi. No nie wiem jak to zrobimy, ale mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie. Wybiorę sobie produkcję w Krakowie, w Krakowie, w Krakowie, w Krakowie. Mamy 15, jak mało złota, wiecie co? Jebane to. Dobra, jeszcze trebeusze. Raz. Tamci się mogą przesunąć jeszcze? Nie, nie mogą. Ojej. Słabo. Słabizna. A jeszcze w Kurejwie produkcja. Okej, jeszcze jedni trebeusze, a później już zacznę coś skoncentrowanego na złocie tworzyć. Dobra, tutaj mogę bank, bo banki są fajne. Banki są fajne, bez kitu już tak dawno nie nagrywamy z kamerką, że to jest trochę tak dla mnie niekomfortowo. Ale będzie być dość mała, także mam nadzieję, że nie będziecie <laughs> czuli się niezręcznie. Next. Tutaj im tutaj zaznaczę następną turę. Chociaż wiecie co? O, jeszcze mam arkebuzerów. Niech tam idą. Dużo stracimy niestety wojsk przy tym, ale mam nadzieję, że podbiję. Bo jak to nie podbiję ja? Next. Oj. Jakim cudem oni mnie rozwalili? A, bo jeszcze mam jakąś jednostkę. Kusznicy. No, na serio dużo mam tej armii, także mam nadzieję, że to jakoś mi wyjdzie. Musi wyjść. Next, next, next. Wiem, że się teraz patrzycie na mnie. Przyprawy na liście życzeń Melbourne. Wkraczasz na terytorium Hanoi. Ojej, oj. Gdzie? A, okej. Mam z nimi teraz słabe stosunki przez to. Boją się nas. Na serio? No nie. Dlaczego? Okej, czyli był ten kongres światowy i jest zakaz luksusu dla miedzi. Dobrze, że nie ma żadnego embarga na nikogo. To przynajmniej... Jakim cudem oni nas nie zaatakowali? No na serio. To dobrze z jednej strony. Natomiast są debilami. Totalnymi debilami.
Dobrze, sobie uszkodzimy tych rycerzy. Więc powolutku, powolutku jakoś to gra. W ogóle trzymam szklankę w ręku. Bez sensu. Jak debil. Kusznikami raczej stąd nie zaatakuję nikogo, także muszę się nimi przybliżyć. Będzie bez sensu, bo ich od razu stracę. Oj, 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 kurde, jakich... Uj, dużo. Może bym tak tamtych trochę osłabił. Dobrze, mam nadzieję, że im doświadczenie troszeczkę przybędzie. O, teraz twoja kolej, aby złożyć propozycję na drugi kongres w Atenach. Jakim poszło? Dobra. Możesz zaproponować wprowadzenie nowej rezolucji albo uchylenie... O Jezu, <laughs> muszę się podrapać. Obowiązujących rezolucji. Wraz z innymi uczestnikami drugi kongres w Atenach zdecyduje o losach twojej propozycji. Więc co możemy zaproponować im tutaj? Embargo państw miast, zakaz luksusu, podatek na armię. To bez sensu ten podatek na armię zawodową, byśmy zbankrutowali. Uczeni rezydenci. O, dobre. Zaproponuję to im. Tak, dokładnie, bo wiecie, przynajmniej się rozwiniemy, bo my z tą nauką wcale nie jesteśmy na jakimś super dużym poziomie. Ja to zaniedbałem, dlatego też wolę... Fajnie, gdyby ta rezolucja przeszła. No chyba mnie... Dlaczego nie złożyłem tej... Złóż propozycję, na pewno. Troszeczkę oczywiście stosunki z Rosją się pogorszą, ale oni są daleko. Więc mam nadzieję, że żadnej wojny nie wywołają przeciwko nam. Teraz oczywiście jest jeszcze kolejny problem z tymi tutaj ciężko zbrojnymi, bo nie ma miejsca na nich. Dobra, next. Tamci mogą się trochę przybliżyć, przygotować się do ataku. Tamci... O, tylko to jest pikinierzy. Oni też idą. Mam nadzieję, że uda się obronić te trebeusze nasze. Chociaż to raczej nie jest... Zaatakuję może tych kuszników, to trochę ich uszkodzę przynajmniej. Yeah. Generał stoi, więc następna tura i zobaczymy, jak to się potoczy. Już chcę to podbić. W ogóle pisaliście, żebym robił osadników, ale tak jakoś nie po drodze, żeby te nowe miasta zakładać. Zresztą tu aż nie ma tak dużo miejsca. Bardziej się skoncentruję na tym, aby tą Australię skolonizować trochę. Przynajmniej jedno miasto gdzieś tutaj, żeby mieć taką, wiecie, taką swoją kolonię i wtedy będę się mógł łatwiej wyprawić gdzieś na przykład tutaj, zaatakować ich. No, myślę, że gdzieś tutaj jest dwa miasta, na przykład w tym miejscu, jest nawet żelazo, wino, no byśmy mieli trochę kasy nawet z tego.
Także niech się... Następna katapulta, nie, to bez sensu. Dlaczego oni się nie mogą ruszać? A, bo jest kolejna jednostka. Więc opuszczę nią turę i następna tura. No denerwuję się. Słuchajcie, denerwuję się z tym Damaszkiem, co będzie, bo. Jak to Aleksander już wchodzi w epokę przemysłową? No to spieprzone jest strasznie. O, to bolało. No i nie mamy katapult. Fajnie. No jak mówiłem, troszeczkę sobie nas tutaj pobiją niestety. Szkoda. W ogóle jeszcze ci trebeusze niby tutaj są. No a tam ci w ogóle uciekli. Mają to gdzieś. Fuck. To jest kolejne miasto? A, tam ci kusznicy chyba przeszli. O, ja nie mogę. Słabo, naprawdę słabo. <laughs> Także najpierw ostrzelam byle jakich. Kogokolwiek. Dobra, może tych rycerzy. Dobrze, i zacznę iść jakoś. Może najpierw ci arkebuzerzy tutaj, później... O, i kusznicy. Ja to przewracam kolczykiem. <laughs> Nie powinienem tego robić na nagraniu, wiecie, żeby was nie zniesmaczyć tutaj. To faktycznie ohydnie wygląda. Dobra, tutaj mogą być kusznicy następni. Tam ci arkebuzerzy w to miejsce. Tam dalej może niech ci kusznicy się posuwają. Lol, kusznicy posuwają. O, mogę ich uleczyć, fajnie. I dam ich jeszcze bliżej tu. I tych też bliżej, fajnie. Dobra. O, wykradać technologię mogę. Yeah. To od Arabów, tak? Co ja teraz opracowywuję? Chemię. Ale mogę wykraść akustykę. Dochód kultury z wycinki... Co? Brazyliki. Co to jest w ogóle? Pozwala zaokrętowanym jednostkom podróżować po oceanach. Dobre. Astronomia. Karawele. Szybszy ruch poza... Dobra. Więc wybiorę astronomię. Więc mamy technologię. Tam sobie ten nasz szpieg pracuje. Ile teraz ma tur? 13. Widzicie, on strasznie awansował teraz. Także mam nadzieję, że... Chociaż nie, przeniesiemy się teraz do Aleksandra. Chyba jeszcze za te 13 tur, bo chcę, aby... Bo on ma chyba nowsze technologie i wiecie. Byłoby fajnie. No tamci jak zwykle się nie mogą ruszyć nigdzie. Słabo.
Bo tutaj rozplanowałem ten atak trochę. Dobra, następna tura. Zobaczymy, jak nas teraz uszkodzą. Chociaż nie, no mamy sporo jednak. No co za... Dlaczego? Potępieni. Niech będzie. Rosja cię potępia. Straszne, straszne, straszne. Niestety jak gram w cywilizację, to...
Deveremos prosperar através do comércio?
Umowa naukowa? Nie. Nie, nie chcę. Umowa naukowa polega chyba na tym, no jeżeli nie, to mnie poprawcie, że się wymieniamy z danym imperium tymi technologiami. Ja jebie, jak nas... No na serio? Oh my god. Co za ludzie. No, bardzo mi jest to potrzebne teraz do wiadomości, że Genewa atakuje barbarzyńską karawelę. Fuck. Jezu, tutaj zejdę na zawał. A w Łodzi co? O, też tam. O, kolejna armata. Nie, tamtych nie mogę, ale mogę wysłać się na jakąś wymianę. Gao. Uuu. Do erywania trochę może. Puszczę szlak. Wbiorę produkcję w Grand River. Dobra, jeszcze trochę muszę chyba się naprodukować tych jednostek, także tutaj sobie rycerzy już wyślę. I niech powstaną trebeusze jeszcze. Jeszcze jedni. W sumie mogę pokupować jednostki. Więc już tych trebeuszy kupię, którzy tutaj są. Tamtych mogę przesunąć w to miejsce, chociaż nie, bo tam wtedy Mekka mnie ostrzela, co jest niezbyt fajną opcją. Ale nie, no muszę. Muszę, muszę. O, fuck. Byblos. Co to jest w ogóle Byblos? Państwo miasto jakieś. Chciałbym tylko wiedzieć, gdzie ono w ogóle istnieje. No ale mniejsza o to. I teraz jest to fajny czas, w którym mogę ostrzelać Damaszek, choć trochę. Tak, ostrzelam ich. Tutaj też mogę. Więc troszeczkę, troszeczkę osłabiamy. Niestety dość mało. No ale wiecie, muszę sobie jakoś poradzić.
O, może bym te katapulty tutaj podstawił na... No muszę, wiecie, bo co wiecie, mi to nic nie da w tej chwili. Jak nie będę ostrzeliwywał tak tymi katapultami na czas. A te katapulty jednak dużo im zbijają HP. HP. Nie no. Myślę, że damy radę. W ogóle to piszcie, czy chcecie odcinek z kamerką. Ja wiem, że on jest eksperymentalny i że może wam się nie spodobać, bo odcinki z kamerką są różne. Także nie hejćcie zbytnio, bo będzie jeden. Jeżeli wam się nie spodoba, to trudno. Co ja mam z tymi... O, arkabuzerów mogę podstawić pod Damaszek, świetnie. I tych tutaj, o, gnia, gnia. Next. Chyba ich przewyższamy siłą, tak trochę. Mam nadzieję. No teraz next. Trzymajcie kciuki. No, co za... Co ona chce? No to tylko tam wzmożona produkcja technologii, czy tam, nie wiem, nauki. No nic takiego. Nie wiem, dlaczego aż mam taki ból dupy o to, no ale trudno, jest dziwna. W końcu Rosjan, wiecie. Nie ma się co dziwić, ale fajnie, że akurat mi zabili tych kuszników. Szczerze mówiąc, to mi nawet pomoże poniekąd. Dobra, nie pomoże mi. Ja nie mogę. Ile jednostek tutaj na nich jest? Fuck. Ja jebie. Super po prostu. No chyba nie. O, ja nie mogę. No co za... <laughs> Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego tak się stało? Bez kitu. Co za gunwo. Oj, dobra. Także teraz podstawiamy tych pikinierów, którzy zginą. I teraz wybór. Kogo ja mam strzelać? Czy w sam ten Damaszek? Czy może w kogoś innego? Na przykład w to... No nie, najpierw może tych bym wysłał na nich. O, zdecydowanie. Tutaj bym ich ostrzelił może. Dlaczego to nie ma zasięgu? No, bez kitu. Dobra. Ostrzeliwuję to miasto póki mogę i wiecie, i podbiję i później się będę bronił. To jest najlepszy pomysł. Tak naprawdę, bo wiecie, bo najlepszy. Tylko muszę się przesunąć z tą katapultą. Fuck, nie ma już ruchu. A i niech tam ci odkrywają, może pojadą jeszcze tutaj troszeczkę, podpłyną w dół, bo teraz to jest Afryka, tak? Niech ją odkryją. Bo w Grand River już się wyprodukowała kolejna katapulta, więc idziemy na, chciałem powiedzieć na Berlin. Chyba by skojarzyło, o co chodzi, ale idziemy na Damaszek.
Wiecie co, tak się boję z tym Hanoi tak do nich wchodzić, ale szczerze mówiąc nie mam wyboru. Także... Bezpieczny atak. Mogę iść na Damaszek nawet z tamtymi. Troszeczkę ich teraz tutaj... Wiecie, jak tak dalej pójdzie, to ich w następnej turze podbiję. Nie wiem kim. O kurde, właśnie, nie wiem kim mam ich podbić. No to było spieprzone akurat, co ja teraz bardzo rozsądnie postąpiłem. No bo faktycznie, nie, tam ci przecież zniszczą tych arkebuzerów w następnej turze. To było debilne. To było debilne, wybaczcie. Nie jestem przykładem wybitnego gracza. Warszawka. Uuu. W Warszawie mogę wybudować teraz. Akurat przystani nie potrzebuję. Natomiast... Dobra, jeszcze karawelę. Chyba to jest właśnie ona po odblokowaniu. Next. Okej, podbijamy Damaszek w następnej turze, mam nadzieję. Nie mogę się nadziwić, że wciąż utrzymujesz się przy władzy, mając pod sobą tak niezadowolonych ludzi. Oj tam, walić ją. Enrico Dodolo ukończył krzywą wieżę w Pizie. To jest dziwny koleś. Ale ma dużo kasy. Fuck, no jak mnie teraz atakują wszyscy. Ale dobre jest to, powiem wam tak, że nie atakują mi tych katapult. Jakimś cudem nie chcą. Są głupi. Także przynajmniej to. Ojej, ciągle mi coś przekierowuje. Wiecie, jedynym minusem tej gry, znaczy, jest wiele minusów, bo jest dość zbugowana, ale sporym minusem jest takie, że gra sama decyduje, którą jednostką mamy kierować jakby w danym czasie i to jest takie strasznie ograniczające. Nie lubię tego. Więc jeps, Damaszek. Raz. Jeszcze raz mogę ich uszkodzić, to troszeczkę hapsa się zmniejszy. Tam podejdę jeszcze z tymi ciężko zbrojnymi. Kosztowny atak, ale nie mam nic do stracenia. No podbijajcie. Tak, jest nasz. Jest nasz. Fajnie. A dlaczego mam teraz 6, <laughs> nagle 8 niezadowolenia? Dobra, teraz mam minus 3 tylko. Także mam Damaszek. Fajnie. Myślałem, że będzie trudniej, szczerze mówiąc, mi ich podbić. Ale wyszło. Mam nadzieję, że teraz jakąś drogę robole zacznę tutaj budować, bo Damaszek... Jeszcze jakie to są bogactwa? Jest 6 żelaza. Jest 6 żelaza. Co tutaj jest? Jeszcze obozowisko, futra, słonie są nawet, a to już tutaj pod Szczecinem.
Tam. Dobra. W takim razie może się teraz tutaj obstawię z tymi katapultami. Najpierw to trzeba wykończyć tych kuszników, którzy tutaj są, bo jeszcze mogę to zrobić. Także zaraz, zaraz ich uszkodzę. Szkoda, że jeszcze Damaszek nie może odstrzeliwywać tych wrogów. A właśnie, kupię tam sąd, bo dostałem złoto. Więc się zakupi. Dlaczego nie mogę? Słabo. Produkcja w Łodzi. Myślę, że teraz trochę przystopuję z atakiem. I wiecie, wybuduję sobie te banki, żeby było sporo złota i tego typu rzeczy. I później się zastanowię co i jak, bo tą Mekkę w sumie można byłoby już od razu zaatakować, ale no ta Mekka jest silna strasznie, zobaczcie. Chociaż nie, Warszawa ma nawet większą obronność niż Mekka. Gdy my przyłączymy tą Mekkę, to naprawdę będziemy strasznie bogaci. No... Bo to jest naprawdę sporo rzeczy, a szczególnie, że miasto jest naprawdę spore. Koloseum, Damaszek. Znaczy jednak muszę produkować ten sąd normalnie. Ja poawansuję sobie oddziały. Niech będzie trudny teren, bo troszeczkę górek jest tutaj i lasów, także tak. Dobrze, że jeszcze z Hanoi nie mam wojny. Okej, także zostawię ich teraz w spokoju. Szkoda, że to jest takie dziwne miejsce, są te wody i tak trudno jest tymi jednostkami się w miarę fajnie przemieszczać. No ale damy radę, skoro już Damaszek jest podbity, to najtrudniejsze za nami. Tak naprawdę, także teraz sobie poczekamy i zobaczymy co i jak dalej będzie. Publiczna deklaracja Grecji. Grecja ogłasza świata, że Melbourne znajduje się pod ochroną. Ja nie mogę. To Melbourne, który właśnie chciałem zaatakować. Fajnie. A i moi kusznicy pewnie znów. No oczywiście. Ale dostają przynajmniej punkty doświadczenia za to, także mam nadzieję, że te wrogie jednostki ich nie zniszczą. Szybciej niech się ta tura ładuje. Okej. Awans jednostki. Dobra. W takim razie niech będzie walka w trudnym terenie i niech się ufortyfikują do uzdrowienia. Tamtych można... Nie, póki co będę ich ostrzeliwał z tych katapult oraz kusznikami. Sobie tak spokojnie będę tutaj egzystować z nimi. Więc będzie tak, wiecie, w miarę W miarę niespokojnie na granicy, no więc poosłabiam ich trochę i później zaatakuję tą Mekkę. Ale chyba już nie w tym odcinku, wiecie, bo z tą kamerką tak jest niekomfortowo i pewnie <laughs> jeszcze czuję się na tyle dziwnie, że pewnie przejrzę cały ten materiał, zanim go zrenderuję, aby zobaczyć, czy jakiejś zwalonej miny nie zrobiłem. To jest naprawdę, naprawdę bardzo prawdopodobne, że tak zrobię. A wiem, dziwny jestem. Dobra, next. Oni jeszcze tamci. O, mogę już ulepszyć ich. Arkebuzerzy. Także następna tura i zobaczymy. No właściwie to... O, chemia mi się teraz odkryje, fajnie. Jak mi się chemia odkryje, to będzie naprawdę super. W ogóle mają wielbłądy. Bo jak w... Wow. Nie chcę z nim traktat. Po co? Medyna. Tak? Nie, to jest bez sensu. Wiecie co? Ma 43 złota na turę. Jakim cudem on ma tak dużo złota? Medynę. Da mi Medynę. Robię pewnie błąd. Ale dobra. Mam Medynę. Więc przyłączę to miasto. O, jakie dużo niezadowolenia ja walę. No to fajnie, fajnie. I w tej chwili w Medynie jest tak, że muszę wybudować sąd. W Kabulu, o właśnie, w Kabulu... Co mogę w Kabulu? Policja okręgowa. Nie. Raczej w Warszawie powinienem zbudować, żeby mi tam nie szpiegowali zbytnio. Nie, jakąś jednostkę. Jeszcze jakąś jednostkę. Bo nie mam wykorzystanych szlaków handlowych, także statek. Niech będzie. I w Gen... O, w Gen mogę bank. Albo warsztat, to przyspieszy produkcję. I teraz muszę jakoś przejść. Trochę się załatwiłem z tym. No ale omamiła mi ta wizja nowego miasta, więc przez ten Byblos, czy tam cokolwiek to jest, będę musiał przejść naokoło, jak debil, do tej Medyny, żeby ją jakkolwiek wybronić, a później zaatakować Mekkę z dwóch stron. Także troszeczkę Arabowie nam celowo utrudnili to zadanie, a przy okazji sobie spieprzymy stosunki z Hanoi centralnie i totalnie. Nie słabo. Oni chyba nie mogą zerwać tych stosunków, znaczy, że pokoju. Mam nadzieję, że nie. W ciągu tych 10 tur.
Niech ten generał tam stoi, a niech tamci się fortyfikują po prostu. Okej. Nie no, myślę, że damy radę. Także z tamtymi pójdę naokoło w tą stronę. Dobrze, że to nie ma żadnych granic i są same państwa miasta, przez które mogę przechodzić. No bo to dopiero trochę by było dziwne, gdyby nie było dostępu do Mekki, żeby do niej jakkolwiek inaczej przejść. Melbourne i Grecja zostają sojusznikami. Dobrze, że nie Grecja i Arabia. Właściwie to z kim oni są aż tak bardzo związani, Arabowie? Chyba tutaj nie ma nic. A, walić to. Kraków. Kolejne trebeusze. No i trebeusze tak będą wolno. Trochę słabo. Dobra. Produkcja. Dobra, warsztat. Wybiorę już takie rzeczy. Trochę mało kasy będzie z tego, ale... O, w Grand River Bank. Świetnie. I kolejny. Kolejna katapulta. W sumie już nie będę żadnych jednostek budował, bo i tak zaraz przecież przyjdzie do ulepszenia. I to za jedną turę. Także pozostanę tym wszystkim. Hanoi się nas boi, to ostro. Czy oni są... Okej, chyba nikt ich nie chroni. Byśmy... I czy możemy zażądać daniny od nich? A nie, nie możemy. Szkoda. Myślałem, że jak będą zastraszeni, to wiecie, że tak troszeczkę jakby... Będą chcieli nam dać jakieś złoto. No to... Niestety nie. Czy tamci już mogą? Tak, mogą. Świetnie. Także teraz po prostu będziemy się tułać tymi moimi jednostkami. Tego nie chciałem zbytnio. Zdecydowanie nie. Ale dobrze, że Mekkę widzimy. Widzimy, co się tam dzieje. Także przynajmniej to. Coś pozytywnego w tym wszystkim. Next. Dobra, w takim razie ja już się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to oczywiście łapcie w górę. Mile widziane. I co? Komentujcie i subskrybujcie. Yo!